Witajcie moi kochani. No i czas na nowe czytanko. Miałam dylemat, ale dzisiaj stwierdziłam, że pod impulsem naszej jednej koleżanki, jednej świetlistej istotki z naszego kolektywu, że wiecie co, zobaczymy, co ta pełnia zabrała, a co nam przyniesie, ok? Co prawda robiłam czytanie, ale zobaczmy, co nowego zmierza w naszą stronę. I zobaczmy, z czym się żegnamy, czy pożegnaliśmy się, a co nowego zmierza w naszą stronę, czyli takie przesłanie od uniwersum. Moi drodzy, nasza grupa świetlista ostatnimi dniami tak pięknie się rozwinęła. Witam bardzo serdecznie wszystkich nowych członków naszej świetlistej grupy, jak również oczywiście wszystkich, którzy są od początku, od środka. Cieszę się, że naprawdę tak pięknie rośniemy. Moi drodzy, dzisiaj zrobię czytanie kartami Sokrato. Już raz nimi robiłam, to było bardzo ciekawe czytanie. No i ja myślę, że dzisiaj również dam radę. <laughs> Powiem Wam, ja dzisiaj po tym ostatnim tygodniu padłam jak mucha, taka słaba byłam, przespałam pół dnia. No ale już się zbieram do kupy, kochani. Także będą ze mnie jeszcze dzisiaj ludzie. Spróbuję jeszcze zrobić kilka czytań. Kochani, w czerwcu ja będę trochę zaganiana, bo chciałam się pochwalić. <laughs> Nasza Ania z kolektywu zapraszała mnie wielokrotnie do siebie do Rzymu i ostatnio po raz kolejny mnie zaprosiła, a ja podjęłam wyzwanie i powiedziałam lecę. Także w przyszły wtorek lecę sobie na 2 dni do Rzymu. I tak, po powrocie no to będę trochę pracować, a jeszcze 20 czerwca mam pierwszy raz, muszę też Wam się pochwalić, pierwszy raz rytuał ayahuaski. Bardzo się cieszę, podekscytowanie ogromne. To będzie naprawdę niesamowite przeżycie, bo rytuał będzie się odbywał z szamanami z Kolumbii. Widziałam właśnie tych szamanów, naprawdę bardzo piękna energia od nich bije. No i się bardzo cieszę, jeśli ktoś jest z Niemiec, a chciałby jeszcze wziąć udział, to ja chyba prawdopodobnie jeszcze są chyba 3 miejsca wolne. To będzie 3 dni rytuałów.
Muszę się niebawem zacząć przygotowywać, czyli odpowiednia dieta i tak dalej, ale tak jak mówię, aż jestem ciekawa na tą szamańską podróż. Także dobrze, kochani, to ja już nie blablam, ruszamy. Łączę się z wewnętrznym źródłem boskiej energii miłości i proszę o jasne przesłanie. Najpierw zobaczymy, kochani, z czym się żegnamy. Pożegnaliśmy się, co odeszło, a co nowego, miejmy nadzieję, pięknego do nas przychodzi. Drogi uniwersum, proszę o jasne przesłanie dla mojej świetlistej grupy. Co odchodzi od nas na ten moment? Już mamy o jakieś miejsce opuszczamy, ale i tak jeszcze nie czułam tych kart. Co odchodzi? Co odchodzi, z czym się żegnamy? Wiedziałam, że jakie karty wziąć. One bardzo rozmowne. Ja myślę, że będzie bardzo ciekawy, ciekawy reading. I mamy... Wow! Tylko muszę jeszcze dokładnie przeczytać. Ha! Wiecie co? To są pozdrowienia sprawiedliwości. Matko. Z tym się żegnamy. Z czym się jeszcze żegnamy? Znowu mamy, wiecie co? Mamy karty miejsc, bo w Sokrato mamy miejsca, mamy siły i mamy bohaterów. I wygląda na to, ja jeszcze wezmę jedną kartę. Żegnamy się z jakimiś miejscami, które już nam nie służą, moi drodzy. Jeszcze jedną kartę, ja zaraz przejdę, tylko muszę sobie je dokładnie, bo one są piękne, ale mają tak drobniutki druczek. A wiecie, jak się pani zbliża pod 50, to już te oczka nie są takie, chociaż jeszcze nie potrzebuję okularów, ale nie wiem, czy nawet ktoś ze zdrowymi oczami umiałby z tej odległości przeczytać <laughs> tym maczkiem. Ok, i mamy, wiecie co, i żegnamy cesarza. Ale jaja. <laughs> Jeszcze tu przeczytam.
Już Wam mówię, kochani. Żegnamy się, powiem Wam tak, bo tutaj ta karta mówi przywitaj sprawiedliwość. Czyli żegnamy się z niesprawiedliwością, kochani. I następna karta mówi chroń rozkwit swojego życia, czyli żegnamy się z tym takim, powiem po prostu, smutnym życiem. No i żegnamy jakiegoś cesarza. No proste, kochani. <laughs> Czyli tutaj wygląda na to, że odnośnie pierwszej karty, jedenastka, może ma jakieś znaczenie dla Was, że było dużo niesprawiedliwości w naszym życiu, że byliśmy źle traktowani może, że czuliśmy się opuszczeni przez uniwersum, że może mieliśmy fazę ciężkiej karmy. I teraz, kochani, z tym czasem się żegnamy, a tym samym witamy się ze sprawiedliwością, która zaczyna działać w naszym życiu. Następna karta mówi o tym, że może właśnie nie byliśmy w stanie z różnych powodów chronić naszej przestrzeni, naszego życia, naszego rozkwitu. I właśnie w tym momencie również się z tym żegnamy i zaczynamy chronić nasz świat. Zaczynamy rozkwitać i zaczynamy na nowo, słyszę, budować nasze życie. Malować nowy obraz naszej przyszłości, naszego teraz i naszej przyszłości. Czyli ten smutny świat zostawiamy za sobą. To złe traktowanie również. A teraz żegnamy również cesarza. Cesarzem może być każdy. Każdy człowiek w naszym życiu, to może być nasz mąż, to może być nasz ojciec, to może być nasz szef, to może być też nasze ego, kochani. Bo cesarz mówi o ogromnym ego, o wielkiej dumie i całkiem możliwe, że niektórzy z nas właśnie żegnają się z tymi cechami charakteru typowymi dla cesarza.
Ja jeszcze zobaczę, z czym się jeszcze żegnamy. To zrobię kartami Leni. I zaraz przejdziemy do tych ciekawych rzeczy. <laughs> Z czym się jeszcze żegnamy? Kochani, niektórzy z Was żegnają się, bo mamy męską osobę. Mamy kolejne potwierdzenie, że żegnamy się z męską osobą. Żegnamy się z naszym starym ja. I całkiem możliwe, kochani, i karta gwiazdy, żegnamy się, bo zobaczcie, to jest on, to jest gwiazda, to jesteś ty i to jest miłość. Kochani, całkiem możliwe, że coś okazało się w naszym życiu, no niestety niesprawiedliwe, ktoś lub coś. No mamy cesarza i teraz pokazała nam się męska osoba, między wami spełnienie marzeń. Wygląda na to, że <laughs> niektórzy z Was, może i większość, wychodzi z tej iluzji odnośnie jakiegoś mężczyzny w Waszym życiu. Panowie sobie to odwracają na kobietę. I okazało się, że to spełnienie marzeń wcale Wam nie służy. Że ta miłość, którą żywiliście, w której pokładaliście tyle nadziei, niestety była niesprawiedliwa i praktycznie powodowała, że Wasze życie zamiast rozkwitać, to właśnie zanikało, robiło się szare, ciężkie. I dokładnie z tym się żegnamy. Jestem ciekawa, kochani, napiszcie mi w komentarzach, czy kto z Was tutaj idzie z tymi kartami w rezonans, czyli no wygląda po prostu, żegnamy jakiegoś mężczyznę. Proste. Ale jeśli tak jest, to jestem naprawdę z wszystkich dumna. Macie w sobie ogromną siłę, aby tutaj pomimo miłości, pomimo uczuć, pomimo tego, że pokładaliście ogromną nadzieję, potrafiliście trzeźwo popatrzeć na tą sytuację i powiedzieć: niestety tutaj nie było sprawiedliwości, to był ciężki czas dla mnie, czy jest, czy był. I ten ktoś, jak ja to już kiedyś porównałam, mężczyzna jest jak ogrodnik, a my jak ogród. Jeśli ogrodnik dba i my kwitniemy przy nim, to jest ten właściwy. Jeśli jednak usychamy przy boku takiego człowieka, no to czas go pożegnać. I tutaj odbieram taką energię, że pomimo tej miłości, pomimo tych nadziei, niektóre z Was zauważyły, że to no niestety nie jest <laughs> właściwy ogrodnik dla tak pięknego kwiatu, jakim Ty jesteś. Z tym się żegnamy. Okej. To zobaczmy, niech nam pokaże uniwersum, albo nie, jeszcze zobaczymy, jaka runa leży na tym, z czym się żegnamy. Tu jestem bardzo ciekawa. Bądźcie jasne i czyste, bądźcie jasne i czyste, bądźcie jasne i czyste. Jaka runa pieczętuje to, co odchodzi, kochani? I mamy runę Chrystusa. Z jednej strony to było bicie serca, tu był ruch, ale to, że się żegnacie z tą miłością, to jest dla Was podarunek. I tutaj Bóg siedzi za sterem. Ok. To teraz odsuwamy tą energię, która już do nas nie należy i patrzymy, co zmierza w naszą stronę. Co zmierza w naszą stronę? Drogie uniwersum, pokażcie nam, co dobrego zmierza w naszą stronę. A jeśli mniej dobrego, no to jakieś doświadczenie może, ale miejmy nadzieję, że tylko dobre rzeczy. Co dobrego zmierza w naszą stronę. Kochani, to są siła. Karta siły. Mamy wiarę. Następna karta siły. Mamy zawzięcie. Pięknie. I następna karta siły. Mamy wierność. Ja Wam spróbuję to przetłumaczyć, bo to są bardzo piękne teksty. Wiara. To jest Twoja siła, kochanie. Twoja mocna wiara w to, co dobre i to, że Ci się uda Twoje plany zrealizować, to jest ogromna moc bohatera. Tam, gdzie rozum wątpi i gdzie Cię osłabia, Twoja wiara dodaje Ci bezgraniczną energię i zaufanie. Twoja wiara Należy do Twojego serca, a Twoje serce jest Twoim uniwersum i jest uniwersum połączone. Twoje serce łączy Cię z wyższymi siłami i w każdej chwili Ci towarzyszy, również jak właśnie te siły, chroni Cię i wspiera. Czyli, kochani, tutaj do Ciebie zmierza ogromna wiara. I ta wiara da Ci tyle siły, że połączysz się z uniwersum, połączysz się ze wszystkimi świetlistymi siłami, połączysz się z energią swojego serca i to będzie największa moc. Następna karta mówi właśnie o zaparciu się. Bardzo wiele rzeczy w Twojej podróży bohatera sprawdza Twoją stabilność. Czy zegniesz się pod wpływem burzy, czy zrezygnujesz ze swojej podróży? Czy też czekasz uparcie na ten moment, kiedy zacznie świecić słońce i wtedy pójdziesz dalej? Żadną drogę nie można przeżyć bez ruchu. Twoja siła bohatera w tej podróży zależy od tego, czy w ogóle nią pójdziesz. Nieważne, jaką pogodę w tym momencie mamy i co się wokół nas dzieje. Dlatego skieruj swój wzrok uparcie do przodu, skieruj swój wzrok w przyszłość, której pragniesz. I trzecia karta mówi o wierności. Wierność jest cechą bohaterów.
którą zachęcają, rozkojarzają, również i pokusom, aby się właśnie tym rzeczom sprzeciwstawić. Bądź przede wszystkim dla siebie samej wierna i uwolnij się od negatywnych uzależnień. Inaczej zagubisz sama siebie. Bądź wierna swoim celom życiowym. Trzymaj się ich. Inaczej stracisz cel swojego życia. Inaczej stracisz sens swojego życia. I po trzecie, pozostań wierna swoim przyjaciołom, towarzyszom swojej podróży. Inaczej stracisz siłę waszej wspólnej duszy. I dokładnie to wszystko będzie powodować, że będziesz coraz bardziej silna. Czyli mamy, kochani, wiarę, mamy zaparcie i mamy wierność. To są trzy nasze siły, które zmierzają w naszym kierunku. Zobaczmy, co jeszcze zmierza w naszą stronę. Wygląda na to, kochani, że mamy dom, że będziemy stabilni. Z kartą domu to jest stabilność. Będziemy bardzo zwracać uwagę na nasze ciała, czego one potrzebują, na nasze zdrowie, na naszą stabilizację, na miejsce, w którym żyjemy, czyli po prostu nasz dom, abyśmy się w nim dobrze czuli, byli szczęśliwi i przede wszystkim na stabilizację. Następnie mamy kartę trumny, czyli co do nas zmierza? Ogromna transformacja, która przyniesie równowagę z kartą wagi. Kochani, tu się naprawdę, to są bardzo mocne energie na przyszłość. I ja myślę, że Tak jak powiedziałam, każde doświadczenie powoduje, że się rozwijamy, że wyciągamy wnioski, że wiemy, czego chcemy, ale też uczymy się, czego nie chcemy w życiu. I wygląda na to, że większość z Was, kochani, zrozumiała, że już czas zamknąć to, co Wam nie służy. I właśnie z tej takiej ponurej energii, ranienia, niesprawiedliwego traktowania, smutnej rzeczywistości, innych osób, które Was raniły, przechodzicie w kartę siły, czyli nabieracie swoją siłę, stajecie się silniejsze, wiecie, czego chcecie i wiecie, jakie siły są w stanie Wam pomóc. I tak jak mówię, wchodzicie w energię stabilizacji, transformacji i równowagi. Pięknie, kochani. Zobaczmy, jaka runa leży na naszej przyszłości. Ha! Mamy Hagalaz. Dokładnie. Najpierw coś musi ulec zniszczeniu. Coś uległo zniszczeniu, a na tych popiołach urodzi się, powstanie coś mocnego. To jest ogromnie... Ja mam niesamowity respekt dla tej runy. Dla mnie osobiście Hagalaz to jest najbardziej mocna runa. Bo tutaj nie ma targowania. Hagalaz przychodzi, niszczy, bo trzeba, bo tak jest najlepiej. I na tym zniszczeniu buduje się coś nowego. I dokładnie taką energię tutaj mamy. Moi drodzy, to jeszcze zobaczmy, jakie przesłanie mają dla Was anioły odnośnie Waszej przeszłości, tego, co odchodzi. Pożegnałaś, pożegnałeś to, a teraz musisz odczekać. To mówią anioły. Oczywiście, że tak. Bo nawet z runą Hagalaz, kiedy ona wszystko zniszczy, kiedy wszystko na przykład spłonie, ulegnie gradobiciu, to jednak trzeba odczekać, zanim te roślinki, ta ziemia się na nowo odrodzi. Dokładnie tutaj anioły mówią, trzeba odczekać.
I kochani, odczekując, wchodzimy w wiarę, wchodzimy w zaparcie i wchodzimy w wierność. Zobaczmy, jakie przesłanie mają anioły do naszej przyszłości. Co nam anioły chcą powiedzieć odnośnie naszej przyszłości. Nie uwierzycie, mamy zwycięstwo. Szkoda, że... O. Dokładnie. Czuj się, kochanie, jako zwycięzca właśnie w tym momencie, w tym procesie. Pomimo tego, że może i była ta miłość do pewnych sytuacji, do ludzi, zdałaś sobie sprawę, że to ci nie służy. I może z bólem serca opuściłaś tę sytuację. Teraz odczekując, wchodzisz w swoją siłę. Mamy trzy karty, jeszcze raz powtórzę, mamy trzy karty siły. Wchodzisz w swoją siłę, wchodzisz w swoją stabilizację, transformujesz, wyrównujesz całą swoją energię. Na popiołach rodzi się coś nowego i anioły mówią, jesteś zwycięzcą. Pięknie, kochani. Mam nadzieję, że czytanie było Wam pomocne. Wiecie co, ja jeszcze wezmę kartę 7 energii. Co nam na koniec powiedzą ci na górze. Głęboki oddech, czyli dokładnie to jest ta karta. Odczekaj. Odczekaj, weź głęboki oddech i wchodź w energię siły. Dokładnie tak. Moi drodzy, dziękuję Wam już z góry za wszystkie łapki w górę. Czekam na Wasze komentarze, które czytam wszystkie. No i do zobaczenia, do usłyszenia. Buziaczki, kochani. Mua.